Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, na kanale W świecie Króla Myśli, na playliście Ciekawostki. Kanał W świecie Króla Myśli, jak już wielokrotnie o tym wspominałem i o czym ciągle przypominam, utworzyłem po to, aby promować, popularyzować i reklamować moją działalność literacką. Jestem autorem powieści fantasy, trylogii fantasy zatytułowanej Król Myśli, a już niebawem w moim dorobku, mój dorobek powiększy się o kolejną powieść, tym razem będzie to thriller zatytułowany Cień przeszłości. Ale na playliście Ciekawostki ja nie mówię o swoich książkach, ja tylko o nich tutaj wspominam, przypominam i namawiam Was do tego, abyście sięgnęli po te książki, przeczytali je i zopiniowali je na portalu Lubimy Czytać. Dzisiaj na playliście Ciekawostki kolejna bardzo, bardzo ważna ciekawostka, taka, która no, sprawiła, że sam się tym zainteresowałem i zacząłem nawet grzebać troszkę głębiej. No ale na razie, jak się okazuje, naukowcy, historycy, archeolodzy nie wiedzą dokładnie, z czym mają do czynienia. Nie potrafią określić, co to jest, kto to zrobił, po co to zrobił i czemu to miało służyć. Artykuł pochodzi z portalu focus.pl, którego ja osobiście bardzo nie lubię, bo oni mają tak zredagowane teksty, że ciężko się je czyta. No ale jakoś spróbujemy to ogarnąć. Artykuł, przepraszam tutaj tych wszystkich twórców na portalu Focus, no być może przydałby Wam się jakiś dobry redaktor, który by te teksty po prostu poukładał po polskiemu. Po polskiemu. Artykuł nosi tytuł Prehistoryczna konstrukcja ukryta pod jeziorem. Przebija Stonehenge, choć leży na zupełnie innym kontynencie. O megalitach pokroju Stonehenge mówi się od lat, choć archeolodzy wciąż nie mają pewności co do pełnego przeznaczenia tej budowli. Jakby zagadek było mało, to właśnie pojawiła się kolejna, odkryta pod jeziorem Michigan. No i o tej kolejnej zagadce, o tym kolejnym megalicie jest ten artykuł, który Wam tutaj przedstawiam i trochę może go skomentuję. Zobaczymy. Wchodzi ono, to jezioro, jezioro Michigan. Mówiłem, że oni mają źle zredagowane teksty. Jezioro Michigan wchodzi w skład słynnych wielkich jezior Ameryki Północnej i jest trzecim co do wielkości w tym gronie. W części zwanej Grand Traverse Bay naukowcy natknęli się na prehistoryczną budowlę, która przywodzi na myśl angielskie Stonehenge. Do tej pory wody jeziora wzbudzały zainteresowanie przede wszystkim za sprawą spoczywających w nich wraków.
Michigan bowiem od wieków stanowi ważny szlak komunikacyjny i handlowy, przy czym ta druga kategoria była szczególnie aktualna w XIX i XX wieku. Nikogo zatem nie dziwi, że na dnie jeziora Michigan spoczywają wraki statków. O ile jednak wraki statków można uznać za niespecjalnie zaskakujące znaleziska w przypadku tak gigantycznego zbiornika, jakim jest jezioro Michigan, o tyle budowle znajdujące się głęboko pod powierzchnią wzbudzają znacznie większe zainteresowanie. Badając pozostałości statków, naukowcy zaangażowani w te działania w pewnym momencie natknęli się na skałę z prehistoryczną rzeźbą mastodonta oraz zbiór kamieni ułożonych na wzór przypominający Stonehenge. Stonehenge. Skała z rzeźbą mastodonta na dnie jeziora Michigan. To kiedy Azjaci, w jakim czasie Azjaci, dobrze mówię? Dobrze mówię, przedostali się na kontynent amerykański? Kiedy to było? Chronologia biblijna mówi nam o tym, że człowiek pojawił się na ziemi 6000 lat temu. A tutaj z tego artykułu wynika coś zupełnie innego. Poczytajmy dalej. Ta ostatnia megalityczna budowla zaczęła powstawać około 5000 lat temu. Archeolodzy nie wypracowali jeszcze jednego wyjaśnienia dotyczącego przeznaczenia Stonehenge, choć często pojawiają się nawiązania do jakiejś formy kalendarza słonecznego. W tym przypadku moglibyśmy powiedzieć, w przypadku tego megalitu w jeziorze Michigan, o Stonehenge na sterydach. Stonehenge na sterydach, gdyż struktury spod jeziora Michigan są niemal dwukrotnie starsze niż Stonehenge. Jeśli naukowcy nie odkryli jeszcze, czym jest, do czego służył, kto go wybudował, kto go postawił, Stonehenge, to cóż dopiero mogą powiedzieć o tych megalitach, które znaleziono na dnie jeziora Michigan? Prehistoryczna konstrukcja znaleziona w wodach jeziora Michigan jest niemal dwukrotnie starsza od angielskiego Stonehenge. Wstępne szacunki wskazują bowiem na datowanie sięgające nawet 9000 lat wstecz. Jeszcze raz przypomnę, chronologia biblijna, ta oficjalna, mówi o tym, że Adam z Ewą pojawili się 6000 lat temu. Jest ona najprawdopodobniej błędnie obliczona.
Obliczono ją chyba, ja tutaj wspomnę na kanale, na swoim kanale, kto tę chronologię ustalił i wyznaczył te 6000 lat, ale to w innym filmie. Chyba tam w tych obliczeniach, w tych szacunkach popełniono błąd. Adam z Ewą pojawili się nieco wcześniej. Dobra, wróćmy do tego artykułu. Wstępne szacunki wskazują bowiem na datowanie sięgające nawet 9000 lat wstecz. 9000 lat wstecz, czyli Azjaci musieli się przedostać na kontynent europejski wcześniej niż 9000 lat temu. Okres ten przypadał na około 2000 lat po zakończeniu epoki lodowcowej. Jezioro było wtedy wyschnięte i dopiero po czasie pojawiła się tam woda tworząca Grand Traverse Bay. Z drugiej strony Mark Holly z Northwestern Michigan University, który przewodził zespołowi badawczemu, nieco tłumi optymizm. Jak zauważa, stanowisko, choć starsze od Stonehenge, jest od niego zauważalnie mniejsze, jeśli chodzi o rozmiar skał. Obszar Wielkich Jezior okazuje się istotną skarbnicą wiedzy na temat dawnych mieszkańców tego regionu. Na przykład w wodach jeziora Huron niedawno odkryto podobne struktury. Naukowcy wysunęli nawet teorię na temat ich potencjalnego przeznaczenia. Jak sądzą, kamienne budowle mogły służyć w polowaniach, tworząc korytarze, którymi przemieszczały się karibu. No, dla mnie to dosyć dziwne wytłumaczenie, no ale to jest tylko hipoteza. Podobnie jak hipotezą jest mówienie, że Stonehenge jest jakimś tam kalendarzem astronomicznym. Nie wiemy, czym są te budowle, czym są te megality. Konstrukcja ta została zbudowana z wapiennych bloków ustawionych w formie korytarza złożonego z dwóch równoległych linii. Te prowadzą do ślepej uliczki, co pozwala sądzić, że budowniczowie dążyli do zapędzenia zwierzyny łownej, by później ją zabić. No, to tak sobie dzisiaj to wyobrażamy, tak? Tak sobie dzisiaj wyobrażamy, że po to budowano takie jakby pułapki, tak? Żeby potem zabić zwierzynę łowną. W tym przypadku, podobnie jak w odniesieniu do struktur z jeziora Michigan, także mowa o datowaniu sięgającym około 9000 lat wstecz. A więc tutaj podważamy chronologię biblijną, Według dzisiaj oficjalnie przyjętego datowania. Tak jak mówię, Adam z Ewą musieli pojawić się dużo, dużo wcześniej, bo dopiero po nich przecież mogły rozejść się ludy po całej ziemi. A jeśli w Ameryce Północnej byli 9000 lat temu, no to musieli tam trafić dużo, dużo wcześniej. Moi drodzy, to nie wszystko w dzisiejszej ciekawostce. Nie wszystko, bo kolejne zdjęcie, które teraz widzicie na ekranie, przedstawia coś bardzo podobnego do, znaczy zupełnie różnego, bo to przedstawia okręgi, tamto przedstawiało korytarz, ale jest to też coś z tamtego okresu, coś niewyjaśnionego, o czym nie mamy bladego pojęcia. Podwodne kamienie nie są jedynymi rzadkimi formacjami znalezionymi pod powierzchnią wody, bo w rejonie Wielkich Jezior znajdują się starożytne symbole. Jeden z takich petroglifów został sfotografowany przez Roba Antila podczas testów drona Vancouver w Kanadzie. Widzimy go teraz na zdjęciu. I tym razem to już jest wszystko, co chciałem Wam pokazać. Tak jak mówię w tych swoich filmach, w ciekawostkach, archeolodzy kopią coraz głębiej, dochodzą do coraz to nowych odkryć i zadają coraz więcej pytań, na które nie ma odpowiedzi. Ja spróbuję te odkrycia, zarówno te prehistoryczne, te starsze, tutaj Wam przedstawiać, pokazywać. Być może to kogoś zainteresuje. Jeśli podoba się Wam to, co robię na tym kanale, promując swoją książkę, swoją twórczość literacką, swoje książki, to proszę Was o komentarze, proszę Was o serduszka, a ci, którzy mogą, chcą, mogą mnie także wesprzeć na portalu Patronite, co polepszy jakość moich filmów i zwiększy częstotliwość ich ukazywania. Do następnego razu.